To pornografia może stać się mechanizmem obronnym. Mechanizmem obronnym przed y, zniszczeniem twojej samooceny. Witaj. W tym odcinku zastanowimy się, jak to w ogóle się stało, że ty wpadłeś w uzależnienie od pornografii. Ponieważ przy uzależnieniach mówi się często, że osoby szczęśliwe się nie uzależniają, ponieważ nie potrzebują większej stymulacji, a do tego z reguły uzależnienia są pewną formą ucieczki od jakiegoś rodzaju bólu, od jakiegoś rodzaju zagrożenia, od jakiejś pustki wewnętrznej, czy poczucia wewnętrznej krzywdy, smutku, od, krótko mówiąc, jakiegoś doła. Większość osób, która uzależnia się od pornografii, to osoby o niskim poczuciu własnej wartości, o niskiej samoakceptacji, o niskiej samoocenie. Osoby, które mają w sobie wewnętrzne konflikty i najczęściej osoby, które doświadczyły różnych negatywnych wydarzeń silnych w przeszłości. Czasem wydarzeń traumatycznych, na przykład we wczesnym dzieciństwie, czasem doświadczeń po prostu trudnych emocjonalnie podczas dorastania. Na przykład jeżeli próbowałeś jako młody człowiek podejść do paru dziewczyn, zagadać, a one miały cię gdzieś, albo cię wyśmiały, albo cię w jakiś sposób poniżyły, albo poniżył cię kolega, który wywalczył sobie kobietę, którą ty sobie upragnąłeś, o której marzyłeś. To wszelkie takie wydarzenia są osoby po prostu bardziej i mniej wrażliwe. Osoby bardziej wrażliwe częściej noszą ze sobą taki plecak z kamieniami, plecak negatywnych doświadczeń z przeszłości, plecak porażek. I potem, jeżeli ten plecak jest już bardzo, bardzo ciężki, to oczywiście zaczynają się czołgać i po prostu życie, całe życie sprawia im coraz więcej trudności i bardziej ich bolą różne wydarzenia. Takie osoby są wyczulone na wszelkie negatywne sytuacje, przez które inni ludzie bez tych plecaków przechodzą bez szwanku. I teraz, jeżeli masz za sobą takie różnego rodzaju traumy, które zwiększyły twoją wrażliwość, wrażliwość na poniżenie, na atak, na krytykę i boisz się krytyki, boisz się poniżenia, boisz się odmowy, boisz się przede wszystkim odrzucenia od kobiety, odrzucenia i poniżenia, czyli zabrania ci resztek twojego poczucia własnej wartości, to pornografia może stać się mechanizmem obronnym. Mechanizmem obronnym przed zniszczeniem twojej samooceny, przed zniszczeniem resztek twojego poczucia własnej wartości. Mechanizmy obronne nie bronią tylko naszego życia i zdrowia, ale bronią także całej integralności twojej osobowości, twojej tożsamości, tego, żebyś ty jako tako wierzył w siebie, żebyś ty jako tako miał tę samoocenę pozwalającą ci w ogóle żyć i się realizować. Jeżeli to jest zagrożone, to twój mózg uruchomi właśnie mechanizmy obronne, do których po jakimś czasie może należeć uzależnienie od pornografii i pornografia. Wtedy zamiast podchodzić do kobiet, zamiast y, seksu, zamiast y, na przykład rozbierać się przy kobiecie, bo to dla niektórych jest dyskomfort i, i wywołuje lęk, niepewność, zamiast tego twój mózg będzie ci podpowiadał, idź włącz sobie film, bo to jest bezpieczniejsze, bo wtedy czujesz się świetnie, bo wtedy masz od razu nagrodę, pewną, stuprocentową. Nie ma żadnego zagrożenia, nie ma żadnego ryzyka. Pornografia może stać się mechanizmem obronnym również dla osób, które są z własnego temperamentu urodzeniowo nieśmiałe, szczególnie jeżeli osoby te miały rodziców, którzy wzmacniali tą nieśmiałość. Rodziców, którzy sami byli niepewni, którzy sami, sami byli roztrzepani, zmieniali zdanie albo byli bardzo apodyktyczni, autorytarni i nie pozwalali ci na, no, na nic i krytykowali cały czas. Takie osoby też są o wiele bardziej wrażliwsze na wszelkie negatywne bodźce i na poczucie zagrożenia, na możliwość tego, że, że tobie coś nie wyjdzie, możliwość tego, że kobieta ci odmówi, albo że, że się zaśmieje, albo że powie spieprzaj dziadu, albo coś w tym rodzaju. Jeżeli jesteś na to wrażliwy, na odrzucenie, na poniżenie, na tego rodzaju bodźce i uzależniłeś się od pornografii, to tutaj przy abstynencji może być problem. Może być często tak, że na tydzień, na dwa, może nawet na trzy, może nawet przez miesiąc nie będziesz oglądał pornografii, może nawet dłużej. Ale przyjdzie jakiś negatywny czynnik i twój mózg z krzykiem wróci do starych mechanizmów działania, czyli do mechanizmu obronnego pod tytułem pornografia, bo wtedy czuję się dobrze i mam od razu nagrodę i mi na chwilę rośnie poczucie wartości i mogę sobie zresetować stres. Takie mechanizmy bywają bardzo silne. Jeżeli coś takiego zbudowałeś, jeżeli przeżyłeś takie doświadczenia, również można w to włączyć często religię, która kojarzy z pornografią, z masturbacją, w ogóle z seksem i, i z kobietami wstyd, brud i inne tego rodzaju skojarzenia, że to jest grzeszne, brudne, że, że tylko po ślubie, że tego się nie powinno robić tak po prostu.
Jeżeli zakodowałeś, twój mózg zakodował pornografię jako mechanizm obronny, to może być problem, może to wymagać od ciebie więcej czasu, a może nawet wymagać pracy ze specjalistą, z psychologiem, z psychoterapeutą albo z coachem. Jeżeli jest taka sytuacja, to też pamiętaj, żeby się nie wstydzić, żeby się nie bać, żeby zapytać, zadzwonić, spróbować, poczytać o tym więcej, ale też nie za dużo, żeby nie wpaść w taki mechanizm czytania, czytania, czytania i niby robienia coś, a tak naprawdę odkładania na później. Jeżeli o mnie chodzi, ja nie pracuję z każdą sytuacją i z każdą osobą, natomiast jeżeli masz taki kłopot, to też w razie czego możemy porozmawiać um, chwilę i jeżeli to nie będę ja, to dam ci polecenie do osoby, która może ci pomóc. Co ciekawe, takim czynnikiem, który tworzy z późniejszej pornografii, z późniejszego, późniejszej masturbacji przy pornografii, który tworzy z tego mechanizm obronny, może być nawet prosta sytuacja z przedszkola. Kiedy dziewczynka jakaś, twoja koleżanka, rzuciła cię klockiem, albo cię uderzyła, albo cię popchnęła i upokorzyła przy innych. To może być sytuacja ze szkoły, yy, podstawówki albo z innej, kiedy dziewczyny się z ciebie śmiały, kiedy pokazywały cię palcem. To mogą być różne sytuacje i nieraz osoby, z którymi pracuję, dziwią się i szokują, że jakieś takie doświadczenie, na przykład pierwsze, pierwsza próba seksualna, która nie wyszła, w której kobieta coś powiedziała, że e, ja myślałam, że ty jesteś bardziej męski, albo e, myślałam, że, że się bardziej postarasz, albo zrobiła dziwną minę, jak tobie penis nie chciał stanąć. To mogą być bardzo, bardzo różne bodźce. Bądź uważny, jeżeli chcesz, możesz y, spróbować dostrzec, co za to odpowiada i spytać się, kiedy ja pierwszy raz w życiu doświadczyłem czegoś, co później mnie popchnęło do uzależnienia od pornografii. Ponieważ, przypominam, osoby szczęśliwe, osoby wolne, osoby, które żyją tak, jak chcą, osoby swobodne przy ludziach, nie wpadają w uzależnienia. W uzależnienia wpadają ludzie, którzy przeżyli piekło, którzy przeżyli doświadczenia trudne, którzy wychowywali się w rodzinach albo patologicznych, albo skrzywionych, alkoholowych, różnych, które nie doświadczyły i nie dostały odpowiedniej dawki miłości, akceptacji, swobody, wsparcia, bliskości. Takie osoby mają o wiele większą szansę uzależnić się, ponieważ nie każdy uzależnia się tak samo. Uzależniamy się w zależności od bardzo wielu czynników. Od genetycznych, przez środowiskowe, przez własną osobowość. Wszystko na to wpływa, dlatego każdy uzależnia się inaczej. I jedna osoba odstawi pornografię, o tak, pstryk nie ma. Jest okej.
I po paru tygodniach mózg i organizm wróci do zdrowia, a inne osoby nie będą w stanie tego zrobić same. I pamiętaj, że to jest naturalne, że tak po prostu bywa, że możliwe, że jakieś trudne, ciężkie doświadczenie z twojej przeszłości nie pozwoli ci się od tego uwolnić. I trzeba będzie najpierw się cofnąć, przepracować to doświadczenie, uspokoić się, uspokoić mózg, reakcję mózgu i dopiero wtedy wrócić do pełnej abstynencji od pornografii.